Dyskusje o tym, jaki silnik do mikrocara wybrać, pojawiają się w internecie co chwila. Chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć trochę o dwóch podstawowych rodzajach silników stosowanych przez fabrykę Ligier Microcar, po to, żebyście mogli sami zdecydować, który dla Was jest lepszy. Nazywam się Jurek Kasprzak, odpowiadam za serwis oraz sprzedaż samochodów Ligier i Microcar w Polsce. Ligier w swojej ofercie ma dwa podstawowe silniki. Obydwa są to silniki wysokoprężne, czyli inaczej mówiąc silniki diesla, o nazwach handlowych Progress oraz DCI. Czym one się różnią pomiędzy sobą? Progress to prosty, mechaniczny, niezawodny tak naprawdę silnik opracowany na początku lat 80. Jako członek rodziny Fox. W tej rodzinie występowały silniki 2-, 3 i 4-cylindrowe. W naszych samochodach występuje model dwucylindrowy. Są to naprawdę dobre silniki przeznaczone do trudnych zadań i zastosowanie ich w tych samochodach nie jest dla nich specjalnym obciążeniem. O tym jeszcze powiem za chwileczkę. Z kolei silnik DCI to nowoczesny silnik sterowany elektronicznie i wykonany w technologii Common Rail. I to jest jego wielka zaleta, ponieważ jeżeli samochód posiada dodatkowe odbiory, takie jak na przykład klimatyzacja, wspomaganie kierownicy bądź system Park Assist, tam właśnie musi być zastosowany silnik sterowany elektronicznie, ponieważ to komputer sterujący silnikiem nadrobi te ubytki mocy, które pochłaniają te urządzenia, dzięki czemu kierujący nie poczuje utraty mocy w trakcie jazdy, kiedy załączy mu się na przykład klimatyzacja. Silniki stosowane w mikrokarach obarczone są wieloma mitami, że są trudne w obsłudze, że zawodne, że wykorzystane w tych samochodach ponad miarę i swoje możliwości. To absolutnie nie jest prawda. One są sztucznie zdławione do tego, żeby spełnić wymagania prawne, które obowiązują te samochody. Przypomnę, że wywodzą się one z rodziny silników opracowanej w latach 80. Były tam w tej rodzinie jednostki 2-, 3-, 4-cylindrowe, nawet turbodoładowane. Do dzisiaj są one stosowane na przykład w zagęszczarkach, w generatorach prądu, w motopompach, w wielu innych urządzeniach, gdzie tak naprawdę rzeczywiście pracują na granicy swoich możliwości. Przykład konkretny. Generator prądu, który dziennie pracuje około 5 godzin przez 5 dni w tygodniu i przez 4 tygodnie w miesiącu, Można by to było porównać do samochodu, który miesięcznie przejeżdża około 4000 km. I to jest rzeczywiście duże wykorzystanie takiego silnika, ponieważ w naszych warunkach te samochody zwykle średnio pokonują około 3-4 tysięcy kilometrów, ale rocznie, nie miesięcznie. I to jest prawdziwe ich duże wykorzystanie. Zastanawiając się nad wyborem samochodu i jego silnika, powinniście kierować się zatem następującymi wskazówkami. Jeżeli poszukujecie samochodu, którego cena zakupu nie będzie zbyt wysoka, natomiast będzie on niezawodny oraz nie będzie posiadał dodatkowych wyposażeń, wtedy zdecydowanie silnik Progress spełni Wasze oczekiwania. Natomiast jeżeli samochód ma mieć klimatyzację, wspomaganie kierownicy i inne tego typu wyposażenie, wtedy zdecydowanie rozglądajcie się za silnikiem DCI. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z naszymi poradami.